I zacząłem sobie przeliczać w ogóle, okej, to zakładając, że będę żył właśnie tyle, ile taki średni człowiek, to ile mi zostało godzin do zagospodarowania? I okazało się, że to jest 300 tysięcy godzin tylko, z których 1/3, 100 tysięcy godzin idzie na spanie, kolejne 100 tysięcy godzin idzie na codzienną pracę, to 8 godzin dziennie, bo jakby nie patrzeć, to gdzieś tam tyle się czasu poświęca i zostaje nam tylko około 100 tysięcy godzin, z których jak odejmiesz rzeczy takie jak jedzenie, kąpanie się, ogarnianie, nie wiem, domu, to w praktyce mi do końca życia zostało 40 kilka tysięcy godzin do zagospodarowania na jakieś rzeczy typu, wiesz, hobby, pasja, nauczenie się czegoś nowego, spełnianie marzeń. I biorąc pod uwagę to, że ponoć potrzeba 10 tysięcy godzin, żeby zostać mistrzem w jakimś temacie, to tak mnie to uderzyło, że okej, że jestem już na takim etapie życia, że nawet gdybym teraz cały mój czas wolny poświęcał tylko na szkolenie się w jakichś istotnych dla mnie rzeczach, to jestem w stanie do końca życia już tylko 4 rzeczy opanować po mistrzowsku. No a wiadomo, że nie poświęcę tego całego czasu na to, więc być może już jest tylko jedna rzecz, którą będę w stanie <laughs> nauczyć, będę w stanie się nauczyć i opanować w taki sposób.
Trochę tak.
I tak nagle stwierdziłem, wow, dobra, to każda godzina mojego życia chyba jest jeszcze cenniejsza, niż mi się wydawało.
Jak sobie nawet spojrzę przez ostatnie 5 lat, jak dużo się potrafi w życiu zmienić, jak dużo rzeczy można się nauczyć i w ogóle rozwinąć i tak dalej, to takie pięcioletnie etapy, że tak powiem, są dla mnie pozytywne pod takim względem, że czuję, że dużo w nich można, ale też jest ich niewiele tak naprawdę, tak? Policzalne zupełnie na ten, więc no nie, no mam podobnie. No, trzeba się śpieszyć w życiu i trzeba robić naprawdę kurczę, to, co się chce, to się lubi, żeby, bo to potrafi tak, w sensie my i tak mamy farta, wiesz, obydwójkę, bo no pełno rzeczy robiliśmy, które uwielbiamy, nie?